W ramach akcji Gmina Kozienice przyjazna honorowemu krwiodawstwu w każdy czwartek prowadzona jest w naszym mieście akcja pobierania krwi. Od końca października krew można oddawać w budynku przy ulicy Radomskiej 36. Zbiórka przeprowadzona w ostatni czwartek 12 listopada dedykowana była Marcinowi Łukasiewiczowi, honorowemu krwiodawcy i wiceprezesowi Enea Wytwarzanie.
Dziękujemy za tak liczne przybycie mieszkańców powiatu kozienickiego oraz pracowników Enei Wytwarzanie w odpowiedzi na apel o zbiórce krwi dedykowanej naszemu koledze Marcinowi Łukasiewiczowi, któremu życzymy szybkiego powrotu do zdrowia oraz zachęcamy do oddawania krwi co każdy czwartek.
Dawcy bardzo licznie odpowiedzieli na apel. Przez 4 godziny 36 osób oddało ponad 16 litrów krwi. To wprawdzie liczby zbliżone do tych z maja i czerwca, gdy akcje prowadzone były jeszcze w mobilnym punkcie. Jednak w kolejnych miesiącach chętnych, by oddać krew, było znacznie mniej. Tym bardziej cieszy fakt, że w czasie, gdy jej tak bardzo brakuje, a jest niezwykle potrzebna i niezastąpiona, są ludzie gotowi podarować innym cząstkę siebie. Marcinowi Łukasiewiczowi życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. On sam krwi nie potrzebuje, ale na pewno pomoże ona innym potrzebującym. Organizując zbiórkę, Klub Honorowych Dawców Krwi chciał wyrazić uznanie i wsparcie dla kolegi, który sam wielokrotnie angażował się w akcję pomocy innym. Mamy nadzieję i jednocześnie apelujemy, by w kolejnych tygodniach osób chcących oddać krew było równie wiele. Przypominamy także ozdrowieńcom, którzy przechorowali COVID-19, o możliwości oddania osocza. Jest ono niezwykle cennym lekiem dla tych, którzy obecnie zmagają się z koronawirusem. Osocze od ozdrowieńców pobierane jest w regionalnych centrach krwiodawstwa. W tym wypadku najbliższe mieści się w Radomiu przy ulicy Limanowskiego 42. Apelujemy także do pełnoletnich, zdrowych osób, które nigdy nie oddawały krwi. Warto przyjść i bezinteresownie pomóc. To nic nie kosztuje, nie boli, jest bezpieczne, a z wypełnieniem ankiety i badaniem lekarskim zajmuje co najwyżej kilkadziesiąt minut. Dawcy przysługuje dzień wolny od pracy oraz zestaw czekolad. Każda grupa krwi jest tak samo ważna. Oddając krew, pomagamy uratować życie drugiej osobie.